Luc witam Was w grze Angelica Weaver Catch You When You Can, czyli znajdź, złap mnie, jeśli potrafisz, czy też znajdź, nie wiem jak to tam. Yy, no cóż, jak widać, musimy zacząć od wpisania naszego imienia, czy tam niku, jak to tam woli. Yy, w każdym razie zbudowania profilu. Więc zróbmy to. Tutaj są tu zakładki, które określają trudność gry. To jest najprostsza.
Weźmiemy tą najprostszą właśnie, żeby jakoś tam sobie ułatwić. To ma być tylko film yy, poglądowy. Tutaj mamy wszystkie ikonki, jakie nam się pojawiają oraz rzeczy, które mamy zbierać. No to wyjaśnimy później. To, co tam dalej, ta strzałeczka pokazuje też. Tutaj trofea. Na razie nie mamy żadnego. Tutaj bonusy różne, typu plakaty, ścieżka dźwiękowa, a i, i tym podobne. To sobie zobaczycie, jak będziecie chcieli. Opcje. Pełen ekran. Nie wiem, coś chyba związane z dźwiękiem, czy coś tam. Ściszmy trochę muzykę. A może ciut jeszcze dźwięki gry. Wyjście. No i gramy. Czy chcemy tutorial? Nie, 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 nie chcemy, bo będzie tylko przeszkadzał. Dobrze.
This vision was more vivid and intense than what I experienced on my last case. This villain has killed before. They will not stop. They enjoy the pattern and they enjoy the game. I felt what the latest victim felt. I saw what he saw. A pursuit that started in the present, ended in the past, at a place that resembled the dead end where Andrew Chapman died last night.
No dobrze, przechodzimy do gry. To za chwileczkę wyjaśnię. Hmm. Tutaj mamy dziennik, o. Wszystko to, co mamy mniej więcej opisane, co mamy wykonać. Eee, tu możemy zobaczyć, oczko nam się pokazuje. Gazetę, jak widać, nie możemy wykorzystać. O, i tu zebraliśmy ten wisiorek jej i zrobiło nam się, zrobiła nam się tu dwójeczka. Zaraz, zaraz do tego dojdziemy. Tutaj jest łopatka. To weźmy ją do samochodu, dobrze. Gwiazdki. Mamy je zbierać. Jak tu widać, pokazała nam się, mamy już jedną, mamy znaleźć ich czterdzieści. Co nam się, bo dzięki temu, jak zbierzemy wszystkie właśnie, to w bonusach nam coś się tam odsłoni, nie wiem co, bo nie zebrałem. Mamy trzecią, trzeci hit. Tutaj telefon. No dobrze, postępujemy. Eee, coś jeszcze tu? Laptop zamknęliśmy. Tu możemy wyjąć kombinerki.
Tego szukają pewnie. No i teraz wyjaśnię Wam na przykład strategię. Czyli widzicie, tutaj macie y, lokacje wszystkie i co, gdzie trzeba zabrać i jak do tego dojść, więc yy, zawsze można to sprawdzić. Zaraz sobie pokażę jak, zresztą to widać, ale zrobimy to. No jak ktoś nie wie, może yy, zajrzeć tu i spróbować pomóc sobie tym właśnie. No dobrze, byliśmy tu. Wzięliśmy gwiazdkę, ten wisiorek i łopatkę. Tu wzięliśmy kombinerki, odsuwając laptopa. Wzięliśmy telefon, wzięliśmy tą gwiazdę i, i, i ten wisiorek. Dlaczego te wisiorki? To za chwilkę. Tutaj jak widać mamy rzeczy, które zgromadziliśmy. Wyjdźmy i udajmy się dalej.
Show yourself!
Króciutka animacja, kolejny wisiorek, gwiazdka, gumowy dywanik, tak? Tak. O!
This brick is hand-painted. I need to collect all I can find and see how they relate to Chapman's murder.
Musimy, jak widać, kolekcjonować. Tu nie możemy zajrzeć. Coś tu jeszcze jest. Tu możemy zobaczyć. Tu coś jest. Myślę, że tu łopatkę można wykorzystać. Tak, i mamy kluczyk. Angelika zadowolona z nas. Spróbujmy otworzyć drzwi. No dobrze, znajdź drzwi. Dobrze, poszukamy. Gwiazdka. Tu coś mamy też. Dobrze. Pilot. I gwiazdka kolejna. Już mamy cztery gwiazdki i pilota. Jak pilota, to spróbujmy wykorzystać go przy telewizorze, ale tu mamy wisiorek, tego weźmiemy.
This program was paused after the killing and after the forensics team went over the home and crime scene.
Andrew Chapman. Pewnie poszukiwany.
And Channel one eighty-seven was no accident. That's the police call number for homicide.
Dobrze, to wszystko. No i tu jeszcze coś mamy. Yy, tutaj jak widać mamy mm, poszukać przedmiotów. Yy, I teraz tak, te niebieskie, które tutaj mamy, pisane na niebiesko, są to przedmioty ukryte gdzieś za czymś. A te na zielono to nie są nazwy przedmiotów, tylko ich opis. A tutaj jak sobie klikniemy, widzicie, to mamy tak poglądowo, jak to wygląda. Butelka na wodę, na przykład tu. Ring box. Możemy sobie to wszystko tu sprawdzać. O, widzicie, tu mamy jeden z ukrytych przedmiotów. Tu mamy gwiazdkę. Co tu jeszcze mamy? Lornetkę. Lornetka, nie? Lornetka przecież gdzieś chyba była. No nieważne. Może jakoś... Może nie w tej kolejności. O, i kolejny ukryty przedmiot. Telefon nie. O. Walizka, tak. No tak. Brakuje pistoletu, to widzę. Mm.
Chapman was a widower. His ring is missing. It isn't in the box and it wasn't on the body.
No, pusty, puste pudełko na biżuterię. Co tu jeszcze? O, tam było to piłka do tenisa. Co tu jeszcze? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Coś, może tak poklikam trochę. Torba, nie? O, tu gdzieś chyba jest laptop. Notebook, tak. Weźmy. Mail. Jest poczta. Kasa. Jest kasa.
Tam jeszcze jakieś podpowiedzi. No dobrze, to może pokażę teraz, do czegoż to nam służy i po co to zbieramy. Kliknijmy sobie na tą rzecz i kliknijmy tu. Aha, czyli najpierw tu, a teraz rzecz. O, widzicie? I nam pokazuje. Ale tracimy jeden. A to jeszcze raz. Czapka. Dobrze. Numbered brick. Jeszcze brakuje nam cegły. O, jest. Dobrze. Czyli to wszystko. Tu możemy też wejść. Okno. O. Sobie taka retrospekcja, ale dostaliśmy kolejną cegłę. Tu możemy zajrzeć, ale nic z tym za bardzo nie możemy zrobić. Już nie kombinujmy, bo chwilowo się nie uda. Podążamy pewnie za cieniem. Na przykład jak tam utrudnimy sobie, to nie będziemy mieli tych strzałek, gdzie możemy iść. Tu zerknijmy. Jakaś butelka do lakieru czy coś takiego. Cegła pewnie, tak. I kolejna cegła. Możemy wziąć drabinkę. Tu coś jest. No, żeby tam zajrzeć, to musimy wejść. I jeszcze jedna cegła. No dobrze. Jedziemy dalej. Tu mamy szyfr. Ten szyfr, żeby go rozwiązać, trzeba zapamiętać. O, tu macie C H. To jest podpowiedź. Chodzi o channel, yy, czyli kanał w telewizorze. Tam był kanał sto osiemdziesiąty siódmy. Ok, widzicie? Udało się.
A weaver's loom. The killer enjoys the chase and has made it personal.
Dobrze, tu mamy gwiazdkę, to ją weźmiemy. Zobaczmy, co tu jeszcze. Sekator.
Łom. O, odzyskaliśmy jeden naszyjnik, który nam pozwala. Aha, tu mamy zadanie. Widać, że Angelica się zastanawia. Pewnie musimy usunąć wszystkie węzły. Dosyć proste. Jesteśmy Master Weaver. No i z krosna wypada nam kolejna cegła. Tu możemy zajrzeć. Podświetlmy. Dobrze. I żeby to wyjąć, przyda nam się chyba ten łom. Angelica zadowolona. Widać, łom już nie będzie potrzebny. Idziemy dalej. Możemy zobaczyć coś. Mamy wkrętak. Tutaj była gwiazdka, a tu chyba cegła. Tak. Czyli mamy już osiem cegieł. Tu coś. No, spróbujmy usunąć liście. I cegiełka. Dziewiąta. Nie, to przesuńmy się tu. Coś wygląda na drzwi, no ale tu możemy coś zrobić, ale musimy zerknąć. Śrubka to wkrętaczek. Tu coś znaleźliśmy. No nie mamy za bardzo czym połączyć tych kabli. Więc dajmy sobie z tym chwilowo spokój. I wróćmy do miejsca, które opuść-, pominęliśmy troszeczkę, czyli do kuchni. Widzicie, tutaj jest woda. Prawdopodobnie ma kontakt z prądem, jakbyśmy tam wdepnęli, to już po nas. Ale mamy gumowy dywanik. Teraz możemy...
The dishwasher was meant to get my attention. It's locked and running the killer's cycle to remove evidence. The hunt is being made into a personal game.
Brakuje nam pokrętła do programatora. Tu go dostaliśmy, więc załóżmy.
The killer is arrogant. Evidence was put on display and set to be washed clean while I investigated. There is nothing to trace on Chapman's shoe.
The killer ate a leisurely meal using the place setting, but the antique plate is all wrong. It looks turn of the century and does not fit with any of Andy Chapman's belongings.
Dobrze, ale jeszcze, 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 bo dostaliśmy dziesiątą cegłę. To już chyba wszystko. Tak. O, tam rozkminimy. I tu nam coś wyrzuciło z... Yy, to patrząc na kolorki, to będzie do... może być do połączenia tych kabli w latarni. Ciekawe, czy w następnym rozdziale będziemy musieli zbierać te talerze. Tam jest dziesiątka, więc taka szansa jest. Ponownie podświetlimy. Tak to nie działa, więc myślę, że to będzie potrzebne. Tak, odizolować kable. Teraz spróbujmy połączyć. Udało się.
The killer is playing games. A black light was put in the street light. The lab team has no idea about the invisible ink. The outline of the body was made by the killer in the invisible ink. The killer covets where the victim died and may have specifically positioned the body. The arms are in the eight o'clock position. Today is the eighth. Maybe the number is important, maybe not.
Jak widać, gra nie jest na razie przynajmniej zbyt trudna, ale taka dosyć miła. Tutaj mamy do rozwiązania mm, zadanie. Podejrzewam, że musimy tak, tak te cegły tu ułożyć. No i e, zasada jest taka, że jak sobie to popatrzymy, że w każdej, w każdym z tych kwadratów, właściwie prostokątów jest e, dziewięć liczb i każda jest inna, czyli od jeden do dziewięciu, czyli zatem musimy tak poukładać te cegły, żeby uzyskać właśnie to, żeby w każdym było od jeden do dziewięciu. Więc myślę, tu brakuje dziewięć, osiem i cztery, więc spróbujmy to zrobić tak. Dlaczego tak? No bo jakbyśmy sobie to przeliczyli, to popatrzyli i to tak właśnie musi być. Nie chce mi się teraz tak dokładnie analizować. Eee, chociaż można.
dziewięć, cztery. Po prostu nie ma innej opcji. Tu jest siódemką. Tu jest z dwójką. Dziewiątki nie będzie. Też, więc to tylko mamy to wyjście. Tutaj mamy, tu nam brakuje, co nam brakuje? siedem, a tu osiem, tak? osiem. Mamy siedem, osiem, mamy. No to zakładamy. A tu brakuje też siedem, a tu osiem, cztery, siedem, cztery tu. Dobrze. Tu brakuje, coś tu brakuje. dwa i dziewięć, tak? dwa i dziewięć, innej opcji nie ma, tylko to. To troszkę pewnie trudniej będzie, ale nie za bardzo pewnie też. Co tu mamy? dziewięć, dwa, osiem, siedem, czyli nie mamy sześć, pięć i trzy. pięć, trzy i sześć, trzy. pięć, dwa. sześć już nie da rady wstawić. Też piątki brakuje. Ale pięć, dwa nie może być. Może być albo sześć, trzy, albo trzy z pięć. Nie, sześć, trzy nie może być, co ja gadam. trzy z pięć i jedyneczki jeszcze brakuje, a jedynka jest jedna. Czyli tu jest jeden z siedem i potrzeba nam jeszcze trzy i pięć, no to tylko taka możliwość. Teraz tu mamy trzy, dziewięć, osiem, siedem, sześć. Brakuje nam pięć i dwa. Czyli nie ma innej opcji. A to nam zostają te dwa. No. No i się udało. Murek ułożony. Myślę, że mm, tu będziemy, będzie się kończyć pierwszy, że tak powiem, rozdział. Tak. Ja go doprowadzę do końca. Pewnie będzie jakiś filmik, ale już z wami się pożegnam.
Tak. Dostaliśmy jakiś liścik. Zatem ja się żegnam i oglądamy filmik. Na razie, cześć.
This woman has wounds nearly identical to those found on Andrew Chapman's body, but her shredded the bodies fell or were positioned the same way. No signs of a struggle. The killer either surprised him or was never perceived as a threat. The impression on her finger indicates that she wore a ring. It's missing, but her purse is here.